Najlepsze jest to, że jeszcze kilka lat temu tak ludzie się witali na YouTubie i pisali za pomocą notatników. Jazda z haksami. No to jesteśmy na pierwszym demku. Podejrzany karambit niebieska stal. Uuu. Czy natrafiliśmy na jakiegoś cheatera ze skinami, z kosą? No to jestem w szoku i to strasznie. Mamy zupełnie rozgrzewkę. Więc e, no nic się teraz nie dzieje. Oni tutaj biegają z kosą. Czekajcie, czy X-ray działa, czy nie? Dobra, musiałem włączyć go. No co my tutaj oglądamy? Co tutaj się dzieje? Ale w życiu się nie spodziewałem, że na Overwatchu i to na pierwszym demku, jaki w ogóle odpalę, trafimy na cheatera z nożem. W sensie na podejrzanego z nożem, a na razie w ogóle nie widzę, żeby on cheatował. Na razie to wygląda dosyć normalnie, ale nie, nie przewijam, wiecie, nie przyspieszam. Próbujemy oglądać, co tutaj się będzie działo. Bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że spodobało wam się moje przywitanie w notatniku. <laughs> Lubię co jakiś czas wybierać te wasze komentarze, Mervo, jeśli to czytasz, to coś tam. Tak wiecie, trochę urozmaicenia, jakiejś takiej zabawy też dla mnie w nagrywanie. Żeby to, to wszystko nie było jakoś takie, wiecie, monotonne czy coś, tylko żebym cały czas mi to też sprawiało frajdę, żebym się tym bawił, nie? Takie tego typu szalone przywitania mi to też umożliwiają w pewnym sensie. No i nic tutaj na razie, no to czekamy, aż się meczek rozpocznie. Muszę wam powiedzieć, że wiecie, teraz jest teraz jest ciężki moment, nie? Przez tego wirusa, przez to, że wszyscy siedzimy w domach i tak dalej. Ja też już ponad dwa tygodnie siedzę samemu w domu, prawie w ogóle nie wychodząc, więc no, to też nie jest łatwo, ale dzięki temu, że jakoś nagrywam, komunikuję się z wami, ze znajomymi, z rodziną, nie? To jakoś jestem w stanie to przetrzymać, ale jak najbardziej nie jest to jakieś łatwe, przyjemne. W każdym razie, słuchajcie, dzięki temu, że codziennie te filmy robię, no od razu taki hedzik, tylko wychylił. Dzięki temu, że filmy robię, to słuchajcie, marzec będzie najlepszym miesiącem w historii mojego kanału, jeśli chodzi o wyświetlenia, także bardzo się cieszę z tego powodu. No strzelił dwie, dwie głowy. Zastanawiające jest dla mnie to, że po, po fragu strzela jeszcze kilka razy tak w ogóle w, w, w nicość, nie? To było ciekawe, zarówno po pierwszym, jak i po drugim fragu zrobić coś takiego, że po zabiciu przeciwnika strzelał dalej cały czas, ile wlezie. A czemu w ogóle biegnie bokiem? Co, myszka mu się zacięła? A, odcięła się myszka, dobra.
No i został tylko jeden przeciwnik. Co, co tu w ogóle my oglądamy za demo? Czy terroryści coś robią? No przegrali... Dobra, ten nie nam jest daleko, my to możemy przyspieszyć, bo tu się chyba nic nie będzie działo. Się zbliżają do niego na plecy, ale sprawdza normalnie miejscówki. Nasz pan podejrzany wychyla się, ogląda. No nie widzę tu żadnego cheata. No to normalne zagrania, normalnie gdzieś tam wychylają, wygrywają. Nasz pan podejrzany gra póki co ładnie. Ładnie trzyma celownik. To, to nie jest jakiś silver z tego co widzę. Tu jakiś taki prefire, nie? Więc to jest, to jest myślę po prostu dobry gracz. Jeszcze fakt tego, że ma kosę. No przeciwnicy są zupełnie po drugiej stronie mapy, więc ja to też przyspieszę, bo tutaj nie wygląda na to, żeby cokolwiek się działo. Nic się nie działo po jego stronie. Ale ciekawe demo. Nawet patrzcie, u antyterrorystów są skiny, jeśli chodzi o postacie. Tylko zastanawiam mnie, że on tak często biegnie w ogóle o tak jakoś bokiem. Czy nie wiem, czy on coś... Może być tak, że on coś je na przykład przy okazji i wtedy rękę ma zajętą, czy coś w tym stylu. No teraz zobaczymy, co tu się będzie działo. No niby normalnie, tylko dlaczego jeszcze strzela tyle pocisków po zabiciu kogoś? Tu znowu to samo? No i zginął. Wiecie, za to, że strzela w kogoś tyle pocisków po oddaniu strzału i za to, że biegnie moonwalkiem, bokiem w ogóle bez przesuwania myszki, to nie mogę go zbanować, ale ja nie wiem, co to jest za demo, bardzo dziwne. I ma skina, A W P gałęźnica do... Za co on został zgłoszony tutaj? Czy my za chwilę trafimy na jakiegoś ace'a szalonego, na jakieś, jakieś dziwne rzeczy? Czy może będzie grifował i zabijał swoich? Bo to w tym momencie trochę mi wygląda tak, że terroryści... Hmm, to było szybkie, ale to mógł być prefire, tak trochę myślę. E, wygląda to, że terroryści po prostu dostają ostry wpiernicz i zgłosili wszystkich. No to on wiedział, że, że ten musi być za nim, nie? I słyszał i w ogóle w ten sposób, jak zginął jego kolega z drużyny. Sprawdza miejsce, prefire'uje sobie co jakiś czas ładnie. O, widzicie, tu wychylił, no ja po tym co widzę, dla mnie zupełnie niewinny. To było troszeczkę brzydkie, ale to jest, to jest dla mnie za mało, żebym go zbanował za to. A wygląda mi na to, że po prostu tu jest dobra drużyna, fajnie grają, a terroryści, zobaczcie, podsadzają się. Wow, jak on zdobędzie tego fraga, to będę w szoku. To robią chyba tego takiego typu skana na, na respa.
No i uwaga, teraz tu jest trzech, wychodzi terrorystów midem. Co będą robić? Gra bezpiecznie, pójdzie teraz pewnie longa sprawdzić, bo nikt tam nie był, czy nie? Nie, wycofa się zupełnie. Albo i sprawdzi longa, nie? No ja bym sprawdził longa na jego miejscu w, tym, w tej chwili. Tu już słyszy tu panie stokrotki. Tu widział kawałek broni. No i słychać, no. No on się przesuwa, no bo stokrotka zero shiftu biega naokoło, no to myśli, że co, nie usłyszy go w ten sposób. Więc siedem zero przegrywają terroryści, cztery A W P już po stronie anty. No to jest... Czegoś takiego nie widziałem jeszcze, wiecie? Żeby tak zaczynać mecz w ten sposób, biegnąc tyłem. <laughs> To jest... To jest pierwszy raz coś takiego widzę. Ale podejrzewam, że tu chodzi... Podejrzewam, że on coś, coś może jeść. Na przykład sobie zawsze na początku rundy i po prostu tu ma zajętą rękę, a tutaj biegnie, nie? Nie wiem. Absolutnie normalna gra w tym momencie, ale takiego dema nie mogę, wiecie, przyspieszać w tych momentach tutaj, jak, jak tak wychyla w ten sposób. No tu ich, ich słyszał na pewno. Wie, że tu strzelają, nie? Więc jest info. Podejrzewam, że zabije teraz wieloryba, jak on wychyli. Wieloryb będzie niecierpliwy, wychyli tutaj za chwilę powolutku i dostanie w łeb albo i w ciało. Patrzcie, jaki cierpliwy jest nasz pan podejrzany. A to będzie zaraz ciekawe. O, o, zobaczył łokieć. No i no, bardzo szybka reakcja, to było szybkie. Nie wiem, czy bym tak szybko strzelił. Tu słyszał skopa, nie? I cyk. Jak najbardziej niewystarczające dowody. W życiu bym nie mógł go zbanować za coś takiego, ale bardzo ciekawe demo jako pierwsze. Lubię takie, gdy trzeba się zastanowić. Jeszcze podejrzany ze skinami, to też jest dosyć rzadkie. Przesyłam werdykt, czekam na drugie demo i lecimy z kolejnym. No to drugie demo się nam bardzo szybko załadowało, tym razem będzie cash turniejowy. I słuchajcie, jeszcze tak słowem zakończenia do poprzedniego demka. Zdaję sobie sprawę, że niektórzy z was mogą uważać, że on miał wallhacka, czy miał aima, natomiast według mnie było to zbyt, zbyt mało dowodów, dla mnie niewystarczające dowody. Wygrywali mocno, bawili się już w pre-fire'y, bawili się w takie rzeczy, drużyna się komunikowała ze sobą, dawali sobie info, podsadzali się. Jak jeden antyterrorysta ich obchodził z tyłu, to drugi czekał. Według mnie była to fajna drużyna, fajnie grali, natomiast jeśli cheatuje, to podejrzewam, że wpadnie w jakichś, wiecie, kolejnych rundach, kolejnych meczach. Dla mnie to było za mało, żeby kogoś zgłosić za, za kilka udanych free fire'ów. Tutaj na razie to demo wygląda Na razie okej. Chociaż ten headshot z A W P mi się już nie spodobał. To mi się nie spodobał. Będziemy musieli tak patrzeć, jak on tutaj strzela, jak on celuje, no bo tak celownik miał zupełnie gdzieś indziej i nagle flick na heada. Raczej z A W P byście tak nie robili, nie? Bardziej celowali w ciało, wydaje mi się. No tutaj nikogo z antyterrorystów na B nie ma, ale tak sobie trochę sprawdzę, w jaki sposób on będzie wychylał, właśnie czy użyje granatów, czy będzie sprawdzał miejscówki. Na razie wygląda, że, że sprawdza, ale tu już jakoś tak no, przebiegał, na razie mi to nie, nie wygląda, jeśli, jeśli czytuję, nie, nie wygląda mi to na wallhacka, bo nie jest, no, nawet tutaj mu przebieg nie sprawdzał. Mądrze, Mołotow, chcę go wygonić stamtąd. Teraz przyceluję, trafi, ale znowu headshot. To mi się nie podoba, bo ma celownik zupełnie gdzieś indziej. I to jakby, jakby dobrze strzelał, to by, to by go trafił w momencie, tu ma celownik, on mu przebiega i strzela, jak na niego trafia, nie? A to jest tak, że ten za-, prze-, przeciwnik mu przebiega, on ma tu celownik i nagle robi flick na heada, nie? Tak już, tak już zrobił drugi raz, będę się musiał mocniej przyjrzeć, jak on strzela. A, ale troszeczkę podejrzewam aima w tym momencie, bo ma takie, takie dziwne zachowania. Oczywiście wiecie, trzeba zawsze mieć poprawkę na to, że to jest Overwatch, demo, niższy tick rate. To, co na demie może wyglądać overwatchowym tak, że ktoś w ogóle zabija kogoś instant i, i, i tak dalej. W normalnym meczu wcale, wcale tak być nie musi. Daj na razie jakieś normalne granaty, terroryści będą wchodzić. No i zobaczymy. Jeszcze chyba ani razu nie miał tak, żeby nie trafił jakiegoś strzału z A W P. Chyba na razie wszystko, co strzelił, to trafił. To jest bardzo dobry plant, ale niebezpieczny, bo jak najbardziej antyterrorysta mógł mu w tym czasie wychylić z konektora czy z samochodu. No to już powinno pójść info, że, że jest na samochodzie, nie? Bo tam zabił stamtąd. Zobaczymy, jak nasz się zachowa. No ma świetny spot, tak naprawdę nie ma opcji, żeby tutaj nie obronił bomby. Nawet nie zdążył oddać strzału. To było bardzo dziwne znowu, bo z jednej strony z jednej strony w ogóle jakoś tak się nie umie ustawić, w ogóle to nie wygląda na wallhacka, żeby widział ich przez ściany, eee, bo mu wyskakują z różnych miejsc, on ma takie zlagowane te, te, te wszystkie poruszanie się. Natomiast co mnie niepokoi, to to, że wszystko trafia, dużo ma dziwnych flików za A W P i to nie jest tak, że on jakoś dobrze się ustawia celownikiem i ma dobrą reakcję, tylko to jest wszystko takie mega spóźnione i dopiero potem ten celownik mu goni, tak jakby aimbot mu gonił, nie wiem, ciężko mi określić, ale cały czas się przyglądam, jak to będzie wyglądało, nie chcę go, wiecie, z góry posądzać tutaj o, o cokolwiek, tak?
Właśnie to jest to, o czym mówię. To są takie podejrzane fliki troszeczkę. A, bardzo ciekawe drugie demo, kurczę. Pierwsze demo też było ciekawe. Też miałem wątpliwości, ale uznałem, że jest za mało dowodów, żebym, żebym go zgłosił. I drugie demo też już jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Znowu headshot, nie? Każdy strzał trafiony. Jeszcze takie headshoty dziwne. Dwóch antyterrorystów na C T, jeden w konektorze, drugi tam. No patrzcie, a terrorysta zraszował z bombą i oddał im bombę poważnie? Kto robi takie rzeczy? Co to są za rangi? Zamiast zaplantować, to poleciał z paką. To jest sposób, w jaki się przegrywa rundy, autentycznie. Dobra, to zobaczymy. Muszę odzyskać bombę. Jak się nasz zachowa? Celował zupełnie gdzie indziej, potem nakierował w ciało. Zgodziłbym się, że dobrze strzela, gdyby się poruszał lepiej. Czy to jest normalny headshot, moi drodzy? Według mnie nie. No miał celownik znowu zupełnie gdzieś indziej. Nagły flick. Cholera, nie podoba mi się to. Ciężko jest takie coś oglądać na Overwatchu, właśnie ze względu na tick rate i w ogóle jakość samego dema i to wszystko. Ale nie podoba mi się to, co on robi w tej chwili. Jestem gotowy go zgłosić za wspomaganie celowania. Za wspomaganie pola widzenia na pewno nie. Skubany wszystko trafia. No nie ma takich ludzi, którzy wszystko trafiają, a poruszają się jak drewno. Jakbyś w ten sposób wszystko celował, to byś jakoś się umiał lepiej ustawić, poruszać. Tak mi się wydaje. Każdy ten strzał troszeczkę mi wygląda tak, że to, no patrzcie, on już ma wynik piętnaście trzy. Strasznie mocny wynik, no ale wygrywają dziesięć zero. Zarówno w poprzednim demu, w poprzednim demie też tak było, że wygrywali bardzo mocno. Każdy jego strzał to nie jest jakoś tak, że to jest, to jest nagle celuje gdzie indziej i nagle mu ten celownik skacze w momencie strzału. To jest beznadziejny smoke. I znowu celował, już teraz nie spowolniłem, ale znowu miał celownik gdzieś indziej i pod koniec mam wrażenie, że mu skakał. Że to jest jakieś wyzwanie flików, co? <laughs> Dobra, tu jest teraz dwóch anty.
Nie trafił. Został granatami. No wyjął granat w momencie, w którym mu wychylał. Wallhack to na pewno nie jest, bo nie, nie robiłby takich rzeczy, jakby ich widział przez ścianę, widział, jak się zachowują. Tak mi się wydaje. C ma bombę, wchodzą na A. Tak to wygląda przynajmniej, że tu chcą wejść. Otworzył drzwi i zamknął. <laughs> Dobre. Dobra taktyka. Otworzę drzwi i zamknę. Wszyscy będą słyszeli, wiedzieli. Granaty takie tu się blokują. Co to są za rangi? Kto na takich rangach tak strzela? Nie umiejąc się w ogóle poruszać. Co on zrobi z tym mołotowem? Naprawdę? I po co ten mołotow? Hm. Ale dziwne demo. Ale dziwne demo, moi drodzy. Dla mnie jest to wspomaganie celowania. To nie jest jakieś, wiecie, oczywiste w ogóle strzelanie non-stop headów i tak dalej. Natomiast każdy strzał trafił. Bardzo podejrzanie się poruszał ten celownik, mu skakał. I, I w ten sposób nie strzelają ludzie, którzy trafiają wszystkie strzały. To jest za, za dużo jakiegoś farta, za dużo w tym wszystkim, a to jest dla mnie w ogóle, sposób jego strzelania jest w ogóle niewspółmierny do sposobu poruszania się. Tak jak w poprzednim demie też można by dyskutować, czy, czy nie miał tam wspomagania celowania, czy pola widzenia. Natomiast dużo lepiej w ogóle grał, umiał się poruszać. Jeśli ten z pierwszego dema był cheaterem, no to też wpadnie prędzej czy później, ale jeśli nie był, to... Znaczy inaczej chciałem powiedzieć. Jeśli był cheaterem, to jest to dużo trudniejsze do, do wychwycenia przez nas na Overwatchu, nie? W ten, w ten sposób, jeśli ktoś i cheatuje, i umie grać, i te jego cheaty są takie delikatne. Natomiast tutaj dla mnie, a co ja, co ja zaznaczyłem? Dobrze zaznaczyłem. Oczywiste wspomaganie celowania. Bardzo mi się nie podobało to, w jaki sposób strzelał tą A W P, mu cały czas skakało, skakało na headshoty. Taki jest mój werdykt. Mega dwa ciekawe demo, słuchajcie. Nie miałem tak ciekawego, tak ciekawego Overwatchu. Overwatcha. Ciekaw jestem waszych komentarzy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. I jeszcze prześlij werdykt, bym zapomniał kliknąć.